Cześć manko, jestem P3tr0x, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj jest vlog z Holi Festiwalu w Toruniu. Więc no to co, taki szybki wstępik. No i co, i widzimy się już za chwilę na miejscu, więc yo! Dobra, słuchajcie, jestem już na Holy Festiwalu i właśnie spotkałem swoją znajomą. I już jesteśmy trochę obsypani, więc...
Przeze mnie!
Dokładnie. Teraz czekamy tylko na resztę i się dobrze bawimy, więc...
Wakacyjnie potem zbliżające się lato. Kręcimy, kręcimy. I uwaga, polecam.
Słuchajcie, ja już jestem po wszystkim, już jestem po całym Holy Festiwalu, już jestem umyty, ogarnięty, przebrany. Już miałem całą twarz y, we farbie, miałem całe włosy fioletowe. Więc od razu jak wróciłem, poszłem się umyć i już jestem po wszystkim, już jestem umyty, wszystko. I dziękuję naprawdę wszystkim za ten wspaniały dzień. Musimy to w lipcu powtórzyć. W ogóle przepraszam, że mało nagrywałem, ale nie miałem zbytnio czasu, żeby nagrywać, ponieważ no cały czas albo się dobrze bawiliśmy i obsypaliśmy się proszkiem, albo chodziliśmy gdzieś do Maka i tych innych, albo inne rzeczy. Po prostu następnym razem coś więcej dla was nagram, więc to co? Do zobaczenia, cześć, żółwiczek.